Dzisiejsze zajęcia, tak jak już Państwu zapowiadałem, będą poświęcone problemowi zła z perspektywy nauki i religii. To, o czym będziemy mówić, to zasadniczo jakoś tam zostało uporządkowane, czy wywodzi się od Leibniza. To jest jego słynna Teodycea z 1710 roku, którą on też jakoś tam zapoczątkował, czy usystematyzował. Jak Państwo wiecie, to taka gałąź teologii, która zajmuje się problemem, jak pogodzić istnienie dobrego, miłosiernego Boga z istnieniem zła. No i wiecie Państwo pewnie też, że sam termin teodycea pochodzi od greckiego theos, Bóg, i dike, słuszny, sprawiedliwy. No i można go jakby na dwa sposoby tłumaczyć, jako oddanie sprawiedliwości Bogu albo sprawiedliwość Boga. No i o tym będą te dzisiejsze i przyszłotygodniowe zajęcia. No i tutaj pojawiają się takie główne pytania, czyli skoro Bóg jest tak dobry i stworzył wszystko z miłości, no to skąd wzięło się zło w świecie? Albo jak pogodzić właśnie dobroć i miłość Boga z faktem obecności zła w stworzonym przez Niego świecie. No i plan tej piątej już części naszego wykładu, czy tego piątego bloku, będzie następujący. To będzie krótkie wprowadzenie właśnie dzisiaj, gdzie Państwu tam przypomnę te trzy rodzaje zła właśnie z Teodycei Leibniza. Zasadniczo podczas tego piątego bloku będziemy korzystać głównie z tej książki Świat najlepszy z możliwych o dobroci Boga i pochodzeniu zła Tadeusza Pabiana. Jeszcze podczas dzisiejszych zajęć będzie problem zła z perspektywy religii. No i te dwa pierwsze punkty będą dzisiaj, a za tydzień dwa następne, czyli problem zła z perspektywy nauki. I tutaj sobie szczegółowo omówimy taki eksperyment Calhouna, taką mysią utopię. Zobaczcie Państwo, o co chodzi. I na zakończenie kreacjonizm i ewolucjonizm wobec zła. I teraz te trzy rodzaje zła, które wymienia Leibniz w swojej Teodycei, to on mówi o złu moralnym, złu fizycznym i złu metafizycznym. Te dwa pierwsze, czyli zło moralne i zło fizyczne, omówimy szczegółowo na dzisiejszych zajęciach i też na tych zajęciach przyszłotygodniowych, a o złu metafizycznym będzie tylko jeden slajd za chwilę, czyli za trzy slajdy i więcej się tym zagadnieniem nie będziemy zajmować, bo to byśmy musieli robić jakiś duży wykład z metafizyki i z filozofii Boga, tak, a to nie jest miejsce w ramach tych zajęć na takie kwestie, więc bardzo pobieżnie będzie. Zło moralne. No to jest w zasadzie kategoria religijna oraz etyczna, tak? W kontekście religijnym, no to zło moralne kojarzy się jakoś tam z grzechem, czyli z wyborem zła albo rezygnacją z bożych propozycji, czy z bożych planów, czy z czegoś takiego. Tak? Czyli wybieram coś innego względem tego, co mi Bóg proponuje, no i to jest kategoria grzechu, no i ona się wiąże z tym złem moralnym, tak? To oczywiście jest cena wolności, którą Bóg obdarzył ludzi, o tym jeszcze więcej dzisiaj sobie powiemy, czy podczas dzisiejszych zajęć. To już Państwo szczegółowo rozpoznali, kiedy mówiliśmy sobie o egzegezie trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju. Przykłady: morderstwo, kradzież, oszustwo, zatrucie rzeki i tak dalej. Tak? Czyli tutaj mamy coś w tym stylu. Jeżeli chodzi zaś o zło fizyczne, to raczej kwestia przyrodnicza czy naukowa, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, czyli ono jest związane z przyrodą, która jest poprzez różnego typu nauki opisywana. I można to inaczej nazwać złem naturalnym, gdyż jest ono konsekwencją naturalnego działania sił przyrody, czyli na przykład praw fizyki, biologii, chemii itd. Oczywiście to jest działanie naturalne, ale przez nas, czyli ludzi, zinterpretowane, tak, jakoś. Czyli to nie jest, że prawa fizyki generują zło, tylko generują coś, co my odbieramy jako złe, tak? I tutaj mamy na przykład trzęsienie ziemi, powódź, tsunami, gradobicie, choroba genetyczna, proces starzenia się organizmu, czy biologiczna śmierć, tak? To konsekwencje działania praw przyrody zinterpretowane jako jakoś tam niekorzystne, tak? Jeżeli mamy trzęsienie ziemi i coś nam się wali na głowę, no to odbieramy to jako zło fizyczne, tak samo powódź, czy tsunami, czy jakieś tam gradobicie, które niszczy zbiory czegoś tam, tak? No i mamy jeszcze to <clears throat> zło metafizyczne, to kategoria stricte filozoficzna, jak sama nazwa wskazuje, metafizyczna, tak?
No i to jest fundamentalna niedoskonałość bytów przygodnych, jakby powiedział Arystoteles, zinterpretowany przez świętego Tomasza z Akwinu, czyli byty przygodne, no to byty nie będące Bogiem, który jest tak zwanym bytem koniecznym, przynajmniej w tej tomistycznej metafizyce. I te byty przygodne, które nie są bytem koniecznym, one istnieją, ale mogłyby równie dobrze nie istnieć. Te byty to jest w jakimś sensie przeciwieństwo bytu doskonałego Boga, czyli wszystko, co nie jest Bogiem, jest w jakiś sposób niedoskonałe, czyli pozbawione doskonałości, czyli inaczej złe w sensie metafizycznym, tak? Bo gdyby byty przygodne były tak samo doskonałe jak byt konieczny Bóg, no to byłyby od Boga nieodróżnialne, więc byłyby de facto Bogiem, tak? Jeżeli coś jest mniej doskonałe, jest bytem przygodnym, czyli nie jest Bogiem, tak? No i ta niedoskonałość, która odróżnia byt przygodny od bytu koniecznego, tutaj byłaby nazywana bytem przygodnym i złem metafizycznym, tak? Czyli coś jest złe w sensie metafizycznym, dlatego że jest niedoskonałe, jest niedoskonałe dlatego, że nie jest Bogiem, tak? I tyle nam niech wystarczy. Więcej, jeżeli chodzi o zło metafizyczne, nie będziemy się te tematy jakoś tam zagłębiać. Nie jest to tutaj jakoś tam istotnie ważne. Warto tylko tyle zapamiętać, że to jest coś, że to jest taka fundamentalna niedoskonałość bytów przygodnych, czyli bycie czymś innym niż Bóg, tak? No i to ten problem zła z perspektywy religii, omówimy to zagadnienie odwołując się między innymi do Pisma Świętego, tak jak już Państwu zapowiadałem, tym fragmentem, do którego będziemy się odwoływać, to będzie po prostu Księga Hioba. Ja spróbuję teraz to wgrać.